Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, no i dzisiaj sobie nagramy taki odcinek informacyjny, taki odcinek ogłoszeniowy, ponieważ u mnie wbiliście 650 subskrypcji, a na kanale Skorypiona wbiliście aż 200 subskrypcji. Jestem z Was bardzo dumny i to bardzo dumny i z tej okazji w tą sobotę o godzinie 16:00 lub o godzinie 17:00 robimy wielki i to wielki event, więc żeby wziąć udział w tym evencie, po prostu musicie być na live'ie. Jeżeli Was nie będzie na live'ie, to po prostu przepadają Wam nagrody, po prostu nie bierzecie udziału w tym evencie. Różne i to przeróżne będziemy robić nagrody, różne konkursy, będą paysafe cardy, będą fałdolce, będą skiny, ale tego nie jesteśmy pewni, czy na 100% będą te skiny, czy na 100% będą te paysafe cardy, czy na 100% będą te fałdolce. To zależy ode mnie i od Skorypiona. Tego nie jesteśmy pewni, ale będą na przykład nagrody typu dostanie się do naszego serwera MineFun, do dostania się do VIP-a, do dostania się do różnych rank. No i oczywiście będą to różne i to przeróżne nagrody. Będą różne i to przeróżne konkursy. Mamy tak dużo pomysłów, że po prostu zobaczycie to w sobotę. Zobaczycie to w sobotę o godzinie 16:00 lub o godzinie 17:00. Więc w tą sobotę o godzinie 16:00 lub o godzinie 17:00. Będą różne nagrody i różne konkursy. No i chciałem Wam powiedzieć, to organizuje Unsighted tym razem. Ja to po prostu nagram. Po prostu Tropical sobie to nagra. Po prostu jak wbijecie u niego 100 subów, to po prostu robimy konkurs na magmowe legendy za 70 albo 80 zł w grze Fortnite. Więc bardzo i to bardzo przydatne, więc zostawcie u niego tego suba, bo naprawdę możecie wygrać te magmowe legendy. To akurat organizuje Unsighted. No i chciałem Wam też powiedzieć, że jeżeli chcecie się zgłaszać, to wy w Fortnite możecie się z nami bić 1 vs 1. Raz ze Skorypionem, raz ze mną. No i po prostu zgłaszajcie się, podawajcie niki w komentarzach, ja będę Was dodawał. No i w któryś dzień zrobimy sobie 1 vs 1, będziesz się bił ze mną i będziesz się bił ze Skorypionem. Więc zgłaszajcie się w komentarzach. No i ogólnie dzisiaj to na tyle. Pamiętajcie, event jest albo o 16, albo o 17 w tą sobotę. Więc dzisiaj to na tyle. Zostawcie suba na moim kanale, zostawcie łapeczkę na moim kanale, zostawcie suba u Skorypiona, zostawcie łapkę u Skorypiona. No i myślę sobie, że to będzie na dzisiaj tyle. Ogólnie jak wbijecie 1000 subów u mnie i na kanale Skorypiona wbijecie 1000 subów, to robimy jeszcze większy i to jeszcze większy event. No i ogólnie w sobotę, w tą sobotę o godzinie 16 lub 17 będzie wielka i to wielka zabawa. Event będzie się kończył około 20 albo 19, tego nie jesteśmy pewni.
No i będzie wielka zabawa. No i dzisiaj to na tyle. Więc no to do zobaczenia do następnego filmu. No i do live'a, który pojawi się w sobotę. Czyli do następnego live'a, który pojawi się w sobotę o godzinie 16 lub o godzinie 17:00. Więc dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego odcinka czy tam live'a. Elo ludzie, elo Pantero.